Wiecie, nie tylko o sobie, bo też e, o show biznesie, o tym, jak się żyje w tym kraju, e, jak wyglądało życie w, najpierw na prowincji, później na drugiej prowincji, <laughs> w Krakowie.
Sam na prowincji. Na jakiej prowincji?
E,
Bardzo. Kraków i Kielce to takie dwie znane prowincje, to prawda.
właśnie. E, Bardzo dużo ważnych tematów, które pewnie dzisiaj też jakoś podejmiemy. A to zacznijmy od tego Krakowa, bo ty jak ty się czujesz? Bo to jest powrót na stare śmiecie teraz tutaj. Czujesz jakiś taki, takie, taką emocję ciepła, czy...
Niezdrowy dreszcz emocji na plecach.
No.
Nie, ja Kraków uwielbiam i zawsze wracam z dużym sentymentem. A nie ukrywam, że pobyt w Krakowie nie zaczynam od wizyty w rynku, a jednak od Kazimierza. Kraków dla mnie to a, pierwsze stuprocentowe poczucie wolności i samostanowienia, ponieważ w końcu uciekłem spod skrzydeł opiekuńczych rodziców i mogłem robić no, wszystko na własny koszt. Raz wychodziło dobrze, raz wychodziło gorzej, ale mnie się Kraków kojarzy z początkiem dorosłego życia. Ile pozaznaczał, patrz co się dzieje.
A ile?
Mam, mam tu jeszcze nawet taką kartkę. Wiesz co, przeczytam ci coś pozwolisz.
Przygotował się popatrz.
Dobrze.
Przygotował się. Mam nadzieję, że mi e, autorka e, tego cytatu... Nie, to nie jest Iza. To jest e, Martyna. Nie, nie będę mówił nazwiska, bo być może e, nie, nie życzy sobie. To jest cytat. Kiedy myślę o tej książce i wspominam poszczególne wątki, to przychodzi wtedy mi na myśl jedno słowo – prawda. Chociaż nigdy nie byłam zwolenniczką biografii czy autobiografii, to ta książka przełamała moją niechęć do tego typu pozycji. Mam jednak odczucie, że czyni to fakt, że opisany w niej sposób życia i podejście do świata jest szczególnie wyjątkowy. Pomijając wątki dotyczące szkoły, pracy i tym podobne, które jednych interesują, drugich troszkę mniej, to przede wszystkim opis relacji z różnymi ludźmi, budowanie i prowadzenie tych relacji oceniam osobiście za najważniejszy atut książki. Lubię książki zawierające pewne morały i mądrości życiowe. Ta książka właśnie taka jest. Można z niej się nauczyć, że jesteśmy w życiu winni zarówno sobie, jak i innym szczerość. Tylko prawdziwość tego, co robimy i mówimy innym, ale też samym sobie, może sprawić, że nasze życie ma sens tylko wtedy, kiedy szczerze potrafimy ocenić siebie i sytuację relacji z innymi ludźmi, emocje, uczucia i idąc dalej według tego postępować możemy wieść szczęśliwe życie i realizować się w nim. Książka dodaje odwagi i chęci do działania, kiedy czyta się o panu, o pana wielkiej odwadze, panie Michale. Co ty, co ty na takie...
Teraz powinienem się zawstydzić. Ja się zawsze zawstydzam, jak e, To jest bardzo miłe.
No...
Niektórzy uważają też Michała za kawał cholery, ale na szczęście wszyscy go naprawdę bardzo, bardzo lubili i była to wielka przyjemność, bo tam siedemnaście osób aż w tej książce się wypowiada i te, na ten pomysł, żeby inne osoby wprowadzić do tej opowieści, pojawił się tak naprawdę już po jakimś takim dłuższym czasie naszej wspólnej pracy. Tak naprawdę dlatego, że Michał opowiadał, że ktoś tam mu coś powiedział, że ktoś się do czegoś ustosunkował i pomyślałam sobie, że fajnie byłoby porozmawiać z tymi ludźmi, żeby oni pokazali jakby inny być może trochę obraz, ale kurczę, nikt nie chciał o nim mówić źle i <laughs> dla mnie to było strasznie ciężkie, bo ale na pewno jest denerwujący, ale na pewno się trudno z nim pracuje i wszyscy, no trudno, ale on jest jakiś i to jest najważniejsze i kurczę, naprawdę wszyscy mówią dobrze, nie wiem, jak on to zrobił, <laughs> naprawdę.
Tych opinii pozytywnych jest dużo. Przypuszczam, że jeszcze więcej dostajesz gdzieś tam szeptanych na ucho, czy na tak zwanym privie. Są też pewnie negatywne. Czy ty jesteś w ogóle zadowolony z tego, jak tą książkę ludzie odbierają, czy czytają? Czy książkę, czy w ogóle cały ten szum, co się, co się dzieje? Tak krótko mówiąc, warto było?
Powiem tak. Jak pisaliśmy tą książkę, to wiedziałem, po co ją piszemy i, i, i wiedziałem i widziałem, wiedziałem i widziałem sens jej powstania. Niestety, na równo miesiąc przed premierą wylądowałem na lotnisku, odebrałem walizkę i zadzwonił telefon. Wtedy dziennikarka, tudzież osoba pisząca do gazety dziennej, zaczęła mi opowiadać, że piszę artykuł o czymś, co jest rzekomo w książce, a tego czegoś nie ma w tej książce. I przez miesiąc zarówno ta gazeta, jak i portale próbowały wmówić mnie i, i ewentualnie przyszłym czytelnikom, um, czego dotyczy ta książka. To wszystko było wyssane z palca i ja się bałem, że um, ludzie w to mogą uwierzyć i że nie sięgną, nie sięgną po tą książkę, ponieważ będą przekonani, że jest to tania sensacja, a, która ma na celu tylko i wyłącznie jakieś rozliczenie się z ludźmi albo, albo chęć im przypieczenia, dopieczenia, czego nie ma w tej książce i nigdy nie miało być, nigdy nie miałem takiego zamiaru, ze względu na to, że jak mam z kimś porachunki, to je robię od razu, a nie czekam rok, żeby napisać to w książce. I trochę się bałem, że ten obraz, to jak było przedstawione, że on będzie funkcjonował. I odetchnąłem z wielką ulgą, jak książka trafiła do sprzedaży i pierwsze osoby zaczęły pisać, że bały się, że to, co mówiono, jest prawdą, ale na szczęście tego nie znaleźli, um, a znaleźli to, co jest między wierszami, czyli tam historię tak naprawdę człowieka, bo to nie chodzi, czy to ja, czy nie, tylko że człowieka, który też ma jakieś uczucia, też ma jakieś dążenia, też ma jakieś marzenia Um, trochę ma przeciwności losu, ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że pojawiają się ludzie w naszym otoczeniu, którzy próbują odebrać ci prawo do bycia szczęśliwym tylko i wyłącznie ze względu na to, że uważają cię, że jesteś inny. Co to znaczy inny? Tym samym cię wypychają poza jakiś margines, próbując ci wmówić, że jesteś osobą gorszą i, i nie wolno ci um, osiągnąć spokoju i żyć wśród ludzi na tych samych prawach. I ja sobie z tym w miarę poradziłem, ale są na całym świecie są miliony ludzi, którzy sobie nie radzą z tą presją. Bardzo często rujnuje im się życie, nie są w stanie się pozbierać. A tak nie powinno być. Ta książka jest trochę po to, że jeżeli przeczyta ją osoba, która z jakiegokolwiek powodu wytyka kogoś na ulicy, nawet atakuje w internecie,
Mhm.
rozpowiada plotki na czyjś temat, chciałbym, żeby ta osoba wiedziała, że jest współwinnym um, zbrodni przeciwko człowieczeństwu, przeciwko ludziom, przeciwko ich szczęściu, bo nie mamy prawa ingerować tak długo, jeżeli druga osoba nie łamie prawa. Jeżeli ktoś łamie prawo, um, dokonuje zbrodni, to wtedy musimy zareagować, bo to jest niezgodne z kręgosłupem moralnym, jaki my jako ludzie przyjęliśmy. Ale tak długo, jeżeli nie krzywdzimy, to nie wolno nam um, nikogo um, szkalować, nie wolno nam nikogo osaczać, nie wolno nam nikogo um, wypychać, zmuszać do innych zachowań, do, do innej mentalności, do innych priorytetów. A my sobie bardzo szybko pozwalamy i bardzo sobie szybko wybaczamy, nawet jeżeli coś takiego zrobimy, bo nie myślimy o konsekwencjach, jakie będą miały miejsce, kiedy ta osoba pójdzie dalej. Ty ją tylko wskażesz niby palcem, za chwilę wskaże ktoś drugi, za chwilę ktoś ci napluje na nogi, za chwilę ktoś cię wyzwie. Jeżeli to się nazbiera, to naprawdę można komuś zrobić piekło z życia, a tak nie powinno być, bo sami nie chcemy, żeby ktoś nas tak potraktował. A to jest to opowieść o człowieku, który jest taki sam jak inni i, i dąży do spełnienia swoich marzeń. A problem pojawia się w momencie, kiedy dostaje mu przyklejona łatka. Sam początek książki, moje przyznanie się, Żyd, pedał, to jest to, jak postrzegają mnie ludzie. A, ale ja jeszcze mam osobowość, um, mam swoje przemyślenia, mam swoją wrażliwość. I ja nie chciałbym, żeby komuś przypinano łatki, a my łatki bardzo łatwo przypinamy. A to nagle przychodzi szalona dziennikarka i mi mówi: rozgrzeb wszystko na nowo i przeżyj to jeszcze raz na kozetce i mi opowiedz o tym wszystkim, jak było, jak ci było niewesoło, niewygodnie. Bardzo często się ludzie pytają, który z takich momentów jest takim, taką chwilą, kiedy żałuję czegoś. Czy żałuję, że nie pojechałem do Jana Fabra do teatru, czy żałuję, że zrobiłem to, a nie tamto.
Nie żałuję, tak musiało być.
Ale tego można się nauczyć, że się jest takim odważnym, takim, takim, no...
Podobno są dwa wyjścia.
No.
Musisz się z tym urodzić albo być niezwykle głupi, żeby <laughs> się odsłonić i wyjść na ulicę i mówić o niewygodnych rzeczach. Nie wiem, jedno z tych dwóch na pewno mnie spotkało.
Urodziłeś się.
To może Iza coś powie, która opcja jest prawdziwa.
Wydaje mi się, że on jest bardzo odważny. No cóż tu można dodać <laughs> więcej? Jest taki właśnie, jaki jest, się nigdy nie boi mówić tego, co myśli. Czasem po prostu jak z nim jeżdżę teraz, to dostaję małych zawałów serca, <laughs> kiedy zaczyna opowiadać, ale zawsze to się dobrze wszystko kończy. Mi się wydaje, że, że bardzo to też dla osób, które się z nim spotykają, jest ważne, że on zawsze powie to, co myśli i że zawsze się wstawi za tymi, którym jest gorzej.
Mhm.
Zależnie od tego, co mama powiedziała, to by zrobił swoje, ale ja jednak wolałam, żeby mama była zadowolona. I była, na szczęście.
Znaczy nie, bo to nie do końca, że tak była, bo mama, jak się okazało, przeczytała dwa razy książkę. Pierwszy raz ją przeczytała, jak opowiadała, że z duszą na ramieniu, bo się bała. <clears throat> Nie wiem czego, ale się bała.
Ciekawe czego.
<laughs>
Ciekawe czego.
Dopiero jak przeczytała i zobaczyła, że żaden trup tam nie pada, nie ma ofiar w tej książce, to stwierdziła, dobra, jeszcze raz przeczytam, ze skupieniem teraz, jak to było wszystko po kolei. <laughs> Najpierw sprawdziła, jakie szkody ewentualnie są wy, wy, wyrządzone, ale też wiem, że czytała pod takim względem, że moja mama się zawsze boi, że ja się mogę za bardzo odkryć, że ja za to dostanę. Um, I wiem, że to pod tym kątem, ona bardzo się boi.
Troszczy się.
Wiesz co, ja sądzę, ja mam naprawdę super mamę, ja mam super tatę. Moja rodzina jest bardzo fajna, chociaż jak wiemy, w każdej rodzinie jest lepiej, raz gorzej. Więc mamy i spory i tak dalej. Ale um, no mam to szczęście, że naprawdę są fajni. Um, I nawet jak mama powiedziała, jak ja powiedziałem, że jestem moją osobą homoseksualną, dla niej to nie był problem, ale ona miała inny problem, bo ona była smutna, ale nie dlatego, że tak jest, a nie inaczej. Ona, a o wnuki, to pani chyba zna moją mamę, to tak, to prawda. Um, ale też się bała o to, że świat nie przyjmie, nie przyjmie cię sprawiedliwie, bo będzie cię przyjmować przez pryzmat tylko seksualności, że nikt nie odda ci sprawiedliwości w postrzeganiu ciebie. Że zawsze będziesz musiał, kurczę, iść pod górę i będziesz musiał udowadniać dwa razy silniej, będziesz musiał walczyć o to, żeby ktoś cię chciał posłuchać, bo przecież już nie będą cię chcieli słuchać.
Mhm.
Ona się tego bała chyba. To jest jedna z moich lepszych przyjaciółek i ona poprosiła, że ona nie chce występować pod nazwiskiem i ja to rozumiem. Więc jeżeli przyjaciółka nie chce, to jakim prawem mógłbym posługiwać się imionami, nazwiskami odnośnie partnerów? Zwłaszcza, że to w ogóle nie jest tematem książki.
Ale nie było to istotne też. Nie jest istotne.
Mm, jest jedna rzecz, której żałuję.
I ty też się ze mną zgodzisz, że ja mówiłem od początku, żeby lecieć alfabetycznie. Pierwszy związek A, drugi B, trzeci C, bo teraz mamy sytuację, jesteśmy przy czym podchodzi pani Hania i mówi, ten Z był beznadziejny.
Ale ja nie chciałam, żeby następni...
Ja tak, Z wiem, który jest. C to cynik, a ja tak, poczekaj, to był C. A, tak, a, a Kuba to jest super. I jakbyśmy lecieli alfabetycznie.
Ale ja nie chciałam, żeby twoi kolejni partnerzy wiedzieli, że będą teraz po prostu G albo H. Nie chciałam, żeby każdy wiedział później, jaką będzie miał literkę.
Już podpisywanie chcecie? I zadawanie na ucho? Tak?
Każda forma komunikacji jest dobra, byle się odbywała.
Po tej książce polubicie jeszcze, jeśli, jeśli go lubicie, nie czytaliście książki, to go polubicie jak kogoś, kto wchodzi do waszego życia, bo on jest taki, taki właśnie Michał prawdziwy bardzo.
Taki właśnie Michał.
Dzięki wam za, za książkę, dzięki za spotkanie.
Dziękujemy pięknie. Jeszcze raz się widzimy, że tak dziękuję pięknie wszystkim.
Chodźcie oczywiście, tylko jakoś tak...
A co to za zdjęcie? Jesteście goli?
Tak.
Nie. To było coś. Twoja książka? Tak, tak, tak. No, ja bardzo lubię to. Ja też to bardzo lubię. Gdzieś tego się nie zaniosło, taka miłość.
Nie, no mówisz ty.
Czy nie zdążyłam?
No dobra, dobra, dobra. Dobra. Dla Magdy.
Nie.
Mhm.
Szkoda, to jeszcze dzisiejszą?
A, tak, dwunasty.
Dwunasty.
Proszę bardzo. Dzięki piękne.
Mogę tutaj na plakacie coś podpisić sam po prostu tak włożyłem tutaj, tak
Dobra.
Dwa tysiące?
Wow.
O kurczę.
To już jest mega, to już kolekcja.
To już jest majątek.
Oddaję. Dzięki piękne.
Dzięki, Michał, to do zobaczenia.
Dzięki. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Do zobaczenia.
Do widzenia, dziękuję.
Cześć. Emi. Emi, zobaczcie. Tutaj dla Emi, tak?